Witam wszystkich serdecznie dalej z tej strony i witam w testowaniu B F A sześć, mianowicie testowaniu e, różnych trybów na B F-ie, na portalu, a dzisiaj testujemy gierkę albo minigierkę, która nazywa się Only Up. Niektórzy z was znają tę gierkę, chodzi tutaj o to, żeby po prostu dostać się jak najwyżej się da, pokonać pewne tory przeszkód. Jest to serwer stworzony przez Nevop. Eee, więc zobaczymy, jak tutaj e, nam to wyjdzie. Z tego co wiem, tutaj parę osób może brać w tym udział, więc można urządzać wyścigi. Jeżeli chcecie znaleźć ten serwer, wystarczy e, wpisać w wyszukiwarce tych serwerów Only Up i wtedy znajdziecie parę z nich. To jest ten Only Up V dwa, czyli Volume dwa. E, ale parę, parę tych serwerów jest, parę osób stworzyło e, tego rodzaju serwery. Więc my spróbujemy pokonać sobie ten, zobaczymy, na czym to polega. Trzeba uważać, bo te zbugowane tekstury odbijają. O nie! Zbugowane tekstury odbijają, chciałem powiedzieć, i się od... i odbiły. Zbugowane tekstury. Nie, tam się musiałem ześlizgnąć chyba. Ty, ja tam smoka mam jeszcze. Dobra, biegniemy dalej. To chyba helki są po to, żeby co? Żeby oszukiwać, czy żeby co zrobić? Nie rozumiem. No zobaczymy, co ta helka robi. Czy one są po prostu atrapami? Ja nie potrafię helką latać, więc one mi za dużo nie da. Ogólnie ta gra nie jest dla niecierpliwych ludzi, bo tutaj jeden błąd i jesteś w dupie. Nie ma tu zapisów. O! Fuck! Nie, czemu mi nie chwyciłeś, ty pajacu jeden? Mm. Jeszcze raz. Teraz mi nie wyjdzie, biorę helkę. Tą helką za daleko nie zalecę. Tu jest smoke. To zobaczę, czy wsparcie ma smoke. Mam smoke! Mogę rzucać. Ha. Wsparcie jest popsute. Ogólnie jest to tak naprawdę mega fajna rzecz, że Battlefield oferuje tego rodzaju zabawy. To jest jeden wielki sandbox tak naprawdę. No bo mnie czyści, co to był za bunny hop? Nie, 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 nie. Co to, co to za zbugowane tekstury są, które bunny hopują? Nie wiem, czy wy to widzieliście, ale ja nie zrobiłem skoku. Niektóre tekstury w grze sprawiają, że tak wyskakujesz bez sensu mocno. Co się stanie, jak wejdę na helkę? Łe. Czy ja tą helką mogę po prostu na sam szczyt lecieć? A ma to sens w ogóle?
No i czemu mi się obkręca ta helka? O, o. No ale suchar. I co? I osoba, która bierze udział w tym wyścigu, po prostu sobie bierze helkę i... I tyle? I G G's? Ale wysoki ten tor. Okej, to mamy taki labirynt. Wejście jest w środku. Co, ja sobie mogę obejrzeć całą mapę? Ale bez... <laughs> I sobie skróciłem! <laughs> Już to nie ma sensu kompletnie. Te helki są do wywalenia stąd, jeżeli faktycznie te wyścigi mają być. Okej, teraz trzeba sobie to... No dobra, no to z... Jest to tutorial, tak? Jest to tutorial. Nie musimy być najlepsi, pewnie i tak zaraz spadnę i gówno z tego... Dobra, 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 nie musimy, nie musimy od nowa, nie musimy od nowa. Nie musimy od nowa, nie musimy od nowa. Możemy tutaj od tej strony sobie wejść. Nie musimy od nowa, nie musimy od nowa. Musimy od nowa. Dobra, ale mamy jeszcze, jeszcze, opa! Mamy jeszcze dwie he... Zaraz, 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 czyli co, te helki jeszcze mają rakiety? Nie gadaj. I co, i, i co z ludźmi, którzy próbują faktycznie się ścigać i ta helka tutaj będzie? Dobra, zobaczymy, jak daleko możemy się wybić w górę. Ale nie, to już nie ma więcej. Dobra, odpalimy spadochron i zobaczymy, gdzie się ta gierka kończy chociażby. Wydaje mi się, że... Nie no, gdzie? Tutaj? Nie czaję. Tu jest ten labirynt, z którego spadliśmy. Labiryntu są samochodziki, które idą tu, cyk, cyk. I wchodzą na ten punkt. A, i później są tutaj opony do lewej. Tak? I tutaj te opony i co? I te opony są najwyższym punktem?
Okej. No i co, i co mam zrobić osoba, która wygra? Ty z tej opony skaczesz tu. I tu. I koniec. Dobra, wejdźmy jeszcze na inny serwer, bo jest parę z nich. Zobaczymy, czy tamten e, serwer będzie lepszy. Dobra, moi drodzy, jesteśmy na innym serwerze Only Up. Tutaj widzę, że też Helka jest dostępna. O, tutaj quad spadł na ziemię? Jestem sam na serwerze? Tak, jestem sam na serwerze. No zobaczmy, co to ma do zaoferowania i ewentualnie z Helką sobie sprawdzimy. Eee. Okej, wchodzimy tu, wchodzimy tu, wchodzimy tu, cyk, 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 cyk. O, idę jak mistrz. O kurczę. O! Nie wiem czemu, ale ten już się wydaje taki bardziej atrakcyjny. Okej, opa! Opa! Co? Ale że co, to nie montujesz? To... Okej, czyli teraz trzeba... Nie! Ja pierdzielę już... Czyli co, trzeba... Stąd. Okej. Nie, no nie rób mi, nie rób mi tego, nie rób mi tego, nie rób mi tego. No dobra, i co ja mam teraz zrobić? Nie, no nie wyjdę stąd. Dupa. No i nie, nie dam rady. Muszę się jakoś cofnąć. Eee, Dobra, nie Jezus, i nie zmantlował mi. Dobra. Robimy inaczej. Wybijemy się helką i zobaczymy, co ten serwer ma do zaoferowania. Gdybym jeszcze umiał tym gównem latać, to bym się fajnie porozglądał wam. Ale ja się zaczynam przechylać bez sensu. Dobra. Bierzemy inną helkę. Plan jest inny. Weźmiemy helkę, wybijemy się w górę. Wybijemy się w górę po prostu. Weźmiemy spadochron.
Dobra, i teraz się możemy rozejrzeć, o co chodzi w tym, tym trybie. Czyli tak, my polegliśmy... My polegliśmy gdzieś wcześniej, bo nam się nawet nie renderuje, jesteśmy za wysoko. Gdzieś tu, made by Nevop, to jest ten cały Nevop, ten sam. To jest jakieś działo. To trzeba przejść, okej. To jest sobie, które są tutaj, mogą te kelki nawalać? A, czyli możesz sobie po prostu wejść w to i popatrzeć. To Nevop zrobił. No dobra, Nevop. Okej. Czy ja, ja mogę tu wejść, czy nie? Halo. Nie gadaj, że się zablokowałem. Ale to o co chodzi? Będziemy tu. Opa, i teraz mamy problem. Mm. Stąd idzie się tu, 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 tu i to jest chyba koniec. Tak, i to jest chyba ostatnia... Zaraz, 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 zobaczymy tutaj. Ja nie wiem, czy tu jest jakiś finish. W sensie, że nie wiem, czy to w ogóle da się jakiś finish zrobić. Czy to się włączy mapa, czy wyłączy w momencie, kiedy ktoś dotrze. Jeszcze jakim cudem my się tam dostajemy? A, dobra. Tam, gdzie żeśmy się wyrąbali, to jest przejście tu, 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 tu. Tu się idzie. Tędy. Jest ten śmieszny labirynt, tu jakoś trzeba się dostać do te rury, bla, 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 bla. Wchodzi się do góry tu. Tu mamy kłada. Teraz kładem musimy... Kładem się musimy dostać. To jest ściganie się kładem. Okej. No i to jest tam, gdzie wylądowałem wcześniej, to jest końcówka. Okej. Czyli ten sam Nevop to stworzył. Mamy drapka.
Okej. Tyk. Tyk. To jest chyba najwyższy punkt, ten. Hop. Ej! O kurde, już się gorąco mi zrobiło. Hop, hop. Okej, to trzeba wejść powolutku. Nie rób mi tego, byku, kochany, mordeczko. O, i tam jest końcówka, ta, i to jest końcówka, stąd trzeba... Tylko, że co dalej się stąd robi? Tu? Nie. To. Okej, stąd trzeba przejść tu. Drabinka, o kurde. Nie, nie! Spanikowałem! Jest, okej, żyjemy. I... I... I to jest koniec. I tutaj wtedy jest końcówka. To jest jego, to są jego... Jego podpis. I... I wtedy się kończy gierka, bo się wchodzi na ten... Aha, i kto pierwszy siądzie do... Do działa wygrywa. Eee, dobra, to jest zarąbisty sposób. Ty możecie się z ziomkami tutaj połączyć e, i się ścigać. E, kto dotrze pierwszy do działa. Nie, moim zdaniem fajna rzecz, więc to wszystko z mojej strony, przetestowany tryb i znajcie, e, znać w komentarzach, co jeszcze możemy przetestować. Oczywiście widzimy się w kolejnych filmach na tym kanale. Cześć, cześć.